Wesprzyj obronę Ukrainy przed zagrożeniami powietrznymi za pomocą radaru R S trzy D. Nasz kraj jest w ciągłym niebezpieczeństwie z powodu wrogich statków bezzałogowych, statków powietrznych, rakiet, pocisków, które niszczą infrastrukturę, zabijają i ranią obywateli w dotkniętym obszarze. Znaleźliśmy rozwiązanie. Radar R S trzy D pozwala w porę wykrywać niebezpieczne obiekty poruszające się z prędkością do tysiąca metrów na sekundę na wysokości od dziesięciu do piętnastu tysięcy metrów w każdych warunkach pogodowych w promieniu czterdziestu kilometrów. Pozwala to w porę zneutralizować zagrożenie, aby uniknąć potencjalnej katastrofy. Jesteśmy przekonani, że radar R S trzy D jest kluczowym elementem zapewnienia bezpieczeństwa przestrzeni powietrznej kraju i ochrony jego obywateli. Zainicjowaliśmy kampanię zbierania funduszu na zakup pierwszego radaru R S trzy D. A teraz apelujemy do Was, drodzy przyjaciele. Wasze wsparcie może być kluczowe dla ochrony ukraińskiego nieba. A każdy, kto wesprze tę ważną misję, otrzyma nasz kolekcjonerski N F T. Unikalny i wartościowy prezent, który będzie symbolem Twojego kluczowego wkładu w obronę naszego kraju w drodze do zwycięstwa. Wystarczy wysłać nam swój portfel W A X i zrzut ekranu z przelewem. Ochrona naszego kraju i jego obywateli jest naszym głównym celem. Siła jest w jedności. Dołącz do zbiórki. Chwała Ukrainie, chwała Polsce.